Dzień dobry. Na spotkaniach autorskich często jestem pytana, skąd biorę pomysły na swoje książki. Otóż odpowiedź jest prosta, z głowy. Upycham tam różne wspomnienia, obrazy, wrażenia. Mieszam i z takiej mieszanki powstaje książka. I efektem takiej mieszanki właśnie jest ta książka Lilana. Składnikami mieszanki yy, były przede wszystkim wspomnienia i wrażenia. Wspomnienie przedziwnej budowli, którą widziałam w dzieciństwie, która mnie przyciągała i odpychała, przerażała i zachwycała. To jedno. Drugim, drugim składnikiem mieszanki yy, było wrażenie, jakie wyniosłam z oglądania filmu o polskich lalkarkach, yy, artystkach z grupy yy, nazwanej yy, Pola. No to wrażenie było niezwykłe i pozostało w mojej głowie. No i trzecim składnikiem mieszanki był rap Taco Hemingwaya, którego słucham i lubię. I ten rap podsunął mi pomysł na zakończenie. Otóż wszystko, co tutaj się dzieje w Lilanie, yy, wydaje nam się nieprawdziwe lub prawdziwe. Właściwie nie wiemy, jak jest naprawdę. Ale mnie chodziło o coś więcej, o to, żeby czytelnik na koniec poczuł się tak, jak główna bohaterka Natalia. Absolutnie rozbity, zagubiony, nie wiedzący, co jest prawda, a co fałszem. I co się w tej książce tak na dnie ukryło. A teraz przeczytam wam fragment rozdziału jedenastego. Bohaterka Natalia jest w lesie. Skupiona na sobie nie zauważyłam, że las się przerzedził. Wyszłam z szarości prosto w morze świateł i barw. Chwilę stałam bez ruchu na skraju wrzosowiska, zbyt zdumiona, żeby coś poczuć. Jednak słońce Lilany nie zostawiło mnie w spokoju. Światło powielało niezmierzoną przestrzeń w tysiącach liliowych kopii. Mimo że niebo aż się skrzyło, wrzosy były ciemne, prawie czarne. Nie boję się, warknęłam przez zęby i podniosłam wzrok. Na tle błękitu i bieli czerniał nieruchomy, wyniosły kształt latarni. Przypominał ptaka wczepionego w niebo ostrym dziobem. Nagle wszystko ucichło. Szmer wiatru, szelest liści, śpiew ptaków. Jak przed burzą. Wstrzymałam oddech i weszłam między wrzosy. Dotyk owłosionych łodyżek miał w sobie coś odpychającego. Zrobiłam dwa, trzy kroki i szłam dalej. Wrzosów przybywało, gęstniały i pięły się coraz wyżej. Przestrzeń wokoło rozszerzała się z każdym krokiem, a ja malałam. Daję słowo. Zatrzymałam się z wahaniem. Właśnie wtedy usłyszałam bicie serca. Odruchowo przyłożyłam dłonie do piersi.
Moje serce tak biło? Czy Lilany? Uniosłam głowę. Powietrze dygotało od żaru, a mur strzelistej wieży falował, falował w rytm uderzeń. Oblałam się zimnym potem. Zapomniałam, że mam ze sobą aparat, a nawet dwa, bo drugi w telefonie. Uciekłam stamtąd na nogach jak z waty, cały czas słysząc bicie serca Lilany. A może moje? W tym biciu serca było coś złowieszczego. Drżałam na całym ciele. Poczułam ulgę dopiero wtedy, gdy wybiegłam na asfaltową drogę i wyszukałam wzrokiem nasz dom. Szklany dom nie powstał w mojej wyobraźni. Byli w nim mama, tata, Kajtuś, jego niania, pies, wciąż nieufny, choć spragniony miłości. Był tam mój ukochany biały pokój, był komputer, moje ubrania, rower, hulajnoga i biustonosz, który kupiłam w tajemnicy, chociaż go nie nosiłam, bo był za duży. Obok mieszkał Wiktor, a gdzieś za kościołem Aniela z głową pełną fantazji o Lilanie. Wyliczyłam wszystko, co prawdziwe, aż odzyskałam poczucie rzeczywistości. Już nie byłam pewna, że słyszałam bicie serca Lilany. Zaczęłam sobie wyrzucać, że nie zrobiłam zdjęć. Trudno, nigdy więcej tam nie pójdę. Słyszysz, Lilano? Prawie krzyknęłam. Pokonałam kilkadziesiąt metrów i nagle Lilana, ta przede mną w dole, zaczęła rosnąć. Nie od razu zorientowałam się, o co chodzi. Z ogródków, podwórek i zarośli wylatywały mleczne obłoki, które pęczniały niczym podgrzewany popcorn. To była mgła. I choć widywałam już mgłę w Warszawie, to ta tutaj gęstniała na moich oczach. Jakby dawała przedstawienie, żeby zebrać oklaski. Miałam podświad- przeświadczenie, że to widowisko jest właśnie dla mnie. Mgła nie zasłaniała Lilany, ona ją unosiła. Z jej domami i ogródkami, z kwiatami i trawnikami. Tylko kościół zapadał się w środek bieli jak orzech w bitą śmietanę. Szłam coraz wolniej. W końcu przystanęłam, żeby zrobić najlepsze ujęcie. I zastygłam.
Kobieta wyszła z mgły, jakby znikąd. Bez zdziwienia pomyślałam, że to motyl dopiero co uwolniony z kokonu, choć motyle na ogół nie osiągają takich rozmiarów. Jej lekka, zwiewna suknia była zabarwiona jesienną rdzą, błękitem i stonowaną zielenią. Długie, kręcone włosy o barwie wrześniowych kasztanów, spięte niedbale na karku, ciągnęły za sobą welon z mgły, delikatny jak pajęczyna. Ręce ukryła w szydełkowych rękawiczkach. Trzymała nad głową koronkową parasolkę od słońca, umbrelkę. Kogoś mi przypominała. Była ładna, jak lalka. Ładniejsza nawet od mamy. Zbliżyła się do mnie, zostawiła mgłę za sobą. Wstrzymałam oddech. Zrobiłam to nieświadomie, z niezrozumiałej obawy. Była tuż obok. Kobieta z mgły o błękitnych oczach. Patrzyła na mnie jak ja na Lilanę. Niespodziewanie poczułam chłód jej palców. Uniosła mój podbródek, odchyliła moją twarz w prawo, potem w lewo. Kiedy znów uśmiechniesz się, moja śliczna? Spytała. Pogłaskała mnie po policzku, wyminęła i odeszła. Gdy się odwróciłam, zobaczyłam jej pantofelki. Ten prawy był bordowy, lewy ciemnozielony. Zeszłam na pobocze między aksamitki, oparłam się o płot. Gdyby nie odgłos kroków, nie uwierzyłabym, że naprawdę kogoś spotkałam. Co to było? Kto to był? Kroki ucichły i zaczęłam wątpić we własne zmysły. Ale przecież nie zwariowałam. Kobieta miała oczy niebieskie jak paciorki z weneckiego szkła, które nosiła mama. Dziękuję.